Jo, siemanko, ja jestem Prokotelek dziewięć dziewięć i dzisiaj nie będziemy wyjątkowo grać w grę Brawl Stars, tylko coś z nią zrobimy. No słuchajcie, przez to, że nie było mnie przez dużo odcinków, ponieważ byłem na wakacjach, to mam dzisiaj dla Was niespodziankę. Kupimy oto letnią ofertę. Wcześniej kupowałam też letnią ofertę. No to widzimy się po przerwie, jak ja już zapłacę i wszystko zrobię, to widzimy się później. No to jak widzicie, kupiłem już tą letnią ofertę. Przepraszam za dźwięk, ale mam pięćdziesiąt klejnotów. Dajemy dalej. Tak, dwa tysiące monet mamy gwarantowego Star Powera do Jinka. No to tak. Jest pięć rzeczy, więc niestety nie ma żadnej postaci. jedenaście do Colta, dwanaście do Pam, dwadzieścia trzy do Penny, pięćdziesiąt siedem do Bo, do Rico osiemdziesiąt jeden, bi-, bilet na wydarzenie dwa i osiem klejnotów. Drugi megabox. Jest pięć rzeczy, też nic, nic nie będzie. dziesięć do Poco, osiemnaście do Barleya, dwadzieścia jeden do Jessie, do Colta dwadzieścia dziewięć, do Rico trzydzieści trzy i sześć biletów na wydarzenie. Bardzo dużo. Dobra, otwieram trzeciego boksa. pięć rzeczy, znowu nic nie będzie. Tu mamy dziesięć do Bulla, do Nity szesnaście, do Franka dwadzieścia osiem, do Poco trzydzieści osiem, do Broka czterdzieści pięć i podwajacz żetonów dwieście. Spoczko. No i to jest ostatni. Czy coś znajdziemy? Pięć rzeczy, też nic nie będzie. jedenaście do Nity, do Colta dwadzieścia dwa, do Franka dwadzieścia trzy, do Bo trzydzieści, do Penny sześćdziesiąt, cztery bilety na wydarzenie i osiem klejnotów. No to tak, nic niestety nie trafiliśmy, bo bym bardzo chciał kupić, e, znaczy bym bardzo chciał trafić legendę. Mamy trzy tysiące osiemdziesiąt monet i z tego powodu zobaczcie, co mam tutaj w sklepie. I dzisiaj sobie właśnie to kupimy. No to sobie kupmy. I Star Power do Gina odblokowany. Koleżeńska pomoc. Trafienie członków drużyny Super Ataku Gina dodaje im dwa tysiące punktów życia. I mamy super, super Star Powera. Kupimy, myślę sobie jeszcze, ale to potem w kolejnym odcinku najwyżej. Yy, no kupimy sobie coś. Ale słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. To trzymajcie się, cześć!